Z Ewangelii według świętego Łukasza. Prowadzono też innych, dwóch złoczyńców, którzy razem z nim mieli być straceni. Kiedy przyszli na miejsce zwane Czaszką, ukrzyżowali tam jego i złoczyńców, jednego po prawej, a drugiego po lewej jego stronie. Jezus mówił: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Oni zaś rzucili losu jego ubranie i podzielili się nim. A lud stał i przyglądał się. Przełożeni zaś drwili sobie z niego. Innych wybawił, niech uratuje samego siebie, jeśli on jest tym wybranym, Chrystusem Boga. Także żołnierze szydzili z niego. Podchodzili, podawali mu ocet i mówili: Jeśli jesteś królem Żydów, wybaw samego siebie. Był też nad nim napis: To jest król Żydów. Jeden z powieszonych na krzyżu złoczyńców bluźnił mu, mówiąc: Czy ty nie jesteś Chrystusem? Wybaw siebie i nas. Drugi natomiast, upominając go, powiedział: Ty nawet Boga się nie boisz, chociaż ponosisz tę samą karę? My przecież sprawiedliwie zostaliśmy ukarani, zasłużyliśmy na to, ale On nic złego nie zrobił. I dodał: Jezu, wspomnij o mnie, gdy wejdziesz do swego królestwa. Odpowiedział mu: Zapewniam cię, dzisiaj ze mną będziesz w raju.
Przed nami najważniejsze święta w ciągu całego roku, najważniejsze święta wiary chrześcijańskiej. Po nich nie będzie już nic ważniejszego w tym roku. One są pewną kulminacją, pewnym szczytem, szczytem historii zbawienia. I przeżywamy dzisiaj to ostatnie kazanie pasyjne w czasie tego roku. Przeżywamy je w klimacie tematu Uczestniczę we wspólnocie Kościoła. Tematu, o którym już wielokrotnie zdążyliśmy powiedzieć, że nawiązuje do najważniejszego tego wydarzenia, które ma miejsce w całym Kościele, do procesu synodalnego, synodu o synodalności. Synod o synodalności, który szczególnie ma zwrócić uwagę katolików na trzy sprawy: komunia, misja i uczestnictwo.
Komunia, misja oraz uczestnictwo. Jak wielokrotnie już to wybrzmiało, Kościół katolicki w całym świecie miał się właśnie zmierzyć z pytaniami o te trzy aspekty. Czy naprawdę jest wspólnotą? Czy ludzie, którzy uczestniczą w życiu Kościoła, czują się razem, czują się wspólnotą? Czy Kościół jest misją? Czy Kościół szuka tych, którzy poginęli? I po trzecie, czy ci, którzy przychodzą na modlitwę, czują się jego uczestnikami? Czują się, że tworzą część tego Kościoła. I w czasie pierwszego kazania pasyjnego uświadamialiśmy sobie, że Kościół narodził się z przebitego boku Chrystusa, kiedy wypłynęła krew i woda. Święty Jan Chryzostom i święty Ambroży widzieli właśnie w tym momencie tą chwilę ustanowienia Kościoła. Następnie spoglądaliśmy na przykład setnika rzymskiego, który pod krzyżem wyznał wiarę. On miał nam przypomnieć, że uczestniczymy w Kościele, aby tutaj spotkać Jezusa. Że jesteśmy tutaj w tej wspólnocie, aby Jezusa wybrać, pokochać i aby Go naśladować. Następnie w czwartą niedzielę Wielkiego Postu, w trzecią niedzielę Wielkiego Postu mierzyliśmy się z pytaniem Kościoła jako wspólnoty. Mogliśmy sobie wzajemnie powiedzieć: dziękuję, że tutaj jesteś. Uświadamialiśmy sobie, że Chrystus umarł na krzyżu, aby pojednać nas z Ojcem, ale On umarł także na krzyżu, żeby pojednać nas między sobą. Z kolei w czwartą niedzielę mierzyliśmy się z tematem grzechu i krzywdy, który ma miejsce we wspólnocie Kościoła. Usłyszeliśmy rozważanie i świadectwo Tośki Szewczyk, głęboko wierzącej kobiety, która jako dziecko została skrzywdzona przez duchownego. I tamte spotkanie przypomniało nam, że Kościół Chrystusa zawsze jest po stronie skrzywdzonych. Nigdy nie może być po stronie sprawców, bez względu na to, jakie stanowisko zajmują we wspólnocie Kościoła. W poprzednią niedzielę mówiliśmy o służbie, o służbie, która jest naśladowaniem Chrystusa. Chrystusa, który w czasie ostatniej wieczerzy uklęknął przed swoimi uczniami i umył im nogi. I to spotkanie miało postawić w nas pytanie, kim tutaj jestem? Czy jestem uczestnikiem, czy jestem zaangażowanym, czy tworzę tą wspólnotę, a może nie czuję się za nią współodpowiedzialny i czuję się bardziej obserwatorem. I dziś wchodzimy już w najważniejszy temat, w temat, o którym papież Franciszek powie, że jest to najważniejsze zadanie Kościoła.
Wcześniej święty Jan Paweł II w czasie swojego pontyfikatu wielokrotnie zachęcał Kościół do podjęcia dzieła nowej ewangelizacji. Po raz pierwszy tego określenia święty papież Jan Paweł II użył w czasie swojej pielgrzymki do Polski, do Nowej Huty. Mówił o potrzebie ponownej ewangelizacji, nowej ewangelizacji. Ewangelizacji tych środowisk, które wcześniej były chrześcijańskie, wierzące, ale które utraciły wiarę albo ich związek ze wspólnotą Kościoła się rozluźnił. I święty Jan Paweł II mówił o głębokiej potrzebie tego dzieła we wspólnocie Kościoła. W jednym ze swoich dokumentów poświęconym misji papież Jan Paweł II napisał: Nie możemy być spokojni, gdy pomyślimy o milionach naszych braci i sióstr, tak jak my odkupionych krwią Chrystusa, którzy żyją nieświadomi Bożej miłości. Nie możemy być spokojni, gdy pomyślimy o milionach naszych braci i sióstr, tak jak my odkupionych krwią Chrystusa, którzy żyją nieświadomi Bożej miłości. Chrystus umarł za każdego człowieka, a więc Kościół jest posłany do wszystkich. Chrystus swoją śmiercią chciał dotrzeć do każdego człowieka, a więc Kościół jest posłany do wszystkich. Na początku tego dzisiejszego nabożeństwa usłyszeliśmy bardzo dobrze nam znaną Ewangelię o dwóch przestępcach, którzy umierają obok Jezusa. Skoro sami przyznają, że są winni, prawdopodobnie mogli być mordercami, mogli być buntownikami, podpalaczami. Z pewnością byli ludźmi, którzy budzili pewien niepokój społeczny. I prawdopodobnie, kiedy pobożni, poczciwi Żydzi widzieli, że tych dwóch przestępców zostało skazanych na śmierć, to może odetchnęło z ulgą i pomyśleli sobie: dobrze, że tych dwóch łajdaków ukrzyżują, już wreszcie będzie spokój, nie będziemy się bali chodzić po ulicach. Człowiek, którego tradycja nazwie dobrym łotrem, on sam powie do Jezusa i do drugiego łotra: my sprawiedliwie odbieramy karę za nasze czyny. Oni w przeciwieństwie do Jezusa nie umierali za niewinność. I to, co jest niesamowite, człowiek, ten nazywany dobrym łotrem, zwraca się do Jezusa i mówi: wspomnij o mnie. Jak już będziesz w swoim królestwie, to po prostu o mnie pamiętaj. Tak naprawdę ten człowiek nie prosi o wiele. On nie prosi o zbawienie. On nie prosi o darowanie kar.
Prawdopodobnie on myśli tylko o tym, że jak już będzie gdzieś potępiony, żeby ten dobry człowiek, Jezus z Nazaretu, dobrze o nim pomyślał, aby dobrze o nim pomyślał w swoim królestwie. Jezus w swoim miłosierdziu obiecuje mu o wiele więcej. Mówi mu, będziesz ze mną w raju. I choć może dla nas nie brzmi to tak ostro, to to są słowa bulwersujące i skandaliczne. Bo ktoś zapyta, a kiedy ten człowiek odpokutował swoje winy? Kiedy przeprosił? Kiedy naprawił całą swoją krzywdę? Jezus mówi mu, będziesz ze mną w raju. Bo śmierć Chrystusa ma wielką moc. Śmierć Chrystusa ma moc usprawiedliwić każdego. Każdego, kto to prosi. Każdego, kto ma chociaż przejawy wiary. Kto ma w sobie tęsknotę za Panem Bogiem. Niesamowicie poruszająca scena. I w Wielki Piątek, czyli w ten najbliższy piątek, my na nowo będziemy się z tym mierzyć i będziemy to przeżywać, że śmierć Jezusa Chrystusa dotyka każdego człowieka na całym świecie. W czasie tej liturgii wielkopiątkowej jest jeden bardzo szczególny moment. On trochę nam umyka, ponieważ w tej liturgii inne momenty wydają się bardziej plastyczne, bardziej takie zapadające w pamięć. Na przykład męka pańska czytana na głosy, tak jak to ma miejsce dzisiaj, albo adoracja krzyża. A jest taki jeden szczególny moment w liturgii, który pokazuje nam, Chrystus naprawdę umarł za wszystkich. I to jest modlitwa wiernych, bardzo rozbudowana, śpiewana, zawierająca 10 wezwań. I w tej modlitwie modlimy się między innymi za katechumenów, za tych, którzy następnej nocy w Wigilię Paschalną staną się chrześcijanami. W czasie tej modlitwy modlimy się także za wszystkich chrześcijan na świecie, nie tylko za katolików, za wszystkich, którzy wierzą w Chrystusa. A więc tego dnia będziemy modlić się i za naszych braci prawosławnych, za protestantów, za anglikanów, bo Jezus umarł za wszystkich. I także w tej modlitwie będziemy modlić się za Żydów, aby Bóg prowadził ich drogą zbawienia. Jedno z wezwań będzie mówiło o tym, że modlimy się za tych, którzy nie wierzą w Chrystusa, a wierzą w Boga. A więc nasza wielkopiątkowa modlitwa dosięgnie także muzułmanów. Jedno z wezwań będzie się odnosić do tych wszystkich, którzy w ogóle nie uznają istnienia Boga. A więc będziemy się modlić może za naszych bliskich, może za naszych sąsiadów, bo Chrystus umarł za wszystkich. I bardzo chcemy, aby oni doświadczyli tej mocy Jego śmierci, ukrzyżowania i także zmartwychwstania.
My jako Kościół Chrystusa, jako Jego uczniowie, także jesteśmy zaproszeni do tego, aby tą prawdę zanieść do wszystkich. A więc tym podstawowym, najważniejszym zadaniem Kościoła jest ewangelizacja. Święty papież Jan Paweł II często mówił o nowej ewangelizacji. Obecny papież, papież Franciszek, mówi o tym, że to jest najważniejsze zadanie Kościoła. Że Kościół nie ma ważniejszego zadania od tego, żeby miłość Pana Boga zanieść do każdego człowieka. I dlatego w czasie tego synodu, synodu o synodalności, też pojawiło się takie pytanie, czy jesteśmy Kościołem misyjnym, Kościołem ewangelizującym. Czy zależy nam na tych osobach, którzy już do Kościoła nie przychodzą? A może wśród niektórych rodzi się takie poczucie ulgi, bycia lepszym. No dobrze, że ich nie ma, bo żyją tak, a nie inaczej, to po co w ogóle mają tutaj przychodzić? Jednak ewangelizacja, o czym przypominają też ostatni papieże, nie polega na tym, że tłumaczymy komuś, jak bardzo jest złym i beznadziejnym człowiekiem. Często ewangelizacja rozpoczyna się od postawy miłości i postawy wysłuchania. Postawy miłości i postawy wysłuchania. Przez kilka lat miałem okazję uczestniczyć w różnych inicjatywach związanych z nową ewangelizacją. Między innymi mogłem ewangelizować na festiwalu rockowym w Kostrzynie w ramach inicjatywy Przystanek Jezus. Miałem okazję ewangelizować w więzieniu, w domach opieki, w szpitalu. I to, co dla mnie zawsze było poruszające, to słyszałem niezwykle trudne, skomplikowane historie. Historie grzechu, poszukiwania Pana Boga, tęsknoty. I często to, co mogłem robić, to podzielić się swoim osobistym świadectwem, że Pan Bóg naprawdę kocha każdego człowieka. Że Pan Bóg naprawdę zrobi wszystko, żeby człowieka przyprowadzić do siebie. Tak jak Pan Jezus zrobił to na krzyżu wobec dobrego łotra. Zobaczył malutką tęsknotę i był w stanie go zbawić. Papież Franciszek w swoim najważniejszym dokumencie poświęconym ewangelizacji, czyli Radość Ewangelii, Evangelii Gaudium, napisał tak. Każdy człowiek jest przedmiotem nieskończonej czułości Pana i zamieszkuje On w jego życiu. Jezus Chrystus przelał swoją cenną krew na krzyżu za tę osobę. Niezależnie od jakichkolwiek pozorów, każdy jest niezmiernie święty i zasługuje na naszą miłość i na nasze poświęcenie.
Każdy człowiek jest przedmiotem nieskończonej miłości Pana. Za każdego człowieka umarł Chrystus, bez wyjątku. I wobec tych wszystkich refleksji musimy sobie postawić pytanie, czy my tą miłość chcemy zanieść innym? Czy miłością Pana Boga chcemy dzielić się z drugim człowiekiem? Myślę, że doskonale wiemy, że większość mieszkańców naszego osiedla nie praktykuje wiary. Prawdopodobnie powody są bardzo różne i dlatego jest potrzebna modlitwa. Musimy się modlić, ale nie w pierwszej kolejności za tych, którzy nie przychodzą, ale musimy się modlić za nas, abyśmy potrafili być świadkami. Musimy się modlić za nas, abyśmy potrafili innym przekazać miłość Pana Boga. Abyśmy byli, jak to mówi papież Franciszek, uczniami misjonarzami. Bo może to jest właśnie pytanie o moc naszego świadectwa, o moc naszego życia Ewangelią. Czy nasze życie, życie wiary jest dzisiaj dla innych pociągające? Z tym pytaniem mierzono się przez długi czas, także w czasie procesu synodalnego, ale także chrześcijanie pierwszych wieków wiedzieli, że jeżeli nie będą żyć radykalnie miłością, radykalnie Ewangelią, to nikt za nimi nie będzie podążał. I dziś możemy zadać sobie takie pytanie, bo czas Wielkiego Postu to jest czas naszego nawracania się, ale także czas nawracania całej wspólnoty. Czy nasza wspólnota parafialna jest świadectwem dla osób poszukujących? Czy tutaj znajdzie się miejsce dla każdego, kto chce szukać Pana Boga i zbudować z Nim relację? Wiemy, że w czasie świąt wiele osób, które zwykle nie pojawiają się w kościele, uczestniczą w różnych nabożeństwach, w liturgiach. I często może pojawić się takie myślenie: o, cały rok nie chodzą, teraz im się przypomniało, teraz. Przez cały rok nie byli. A ich obecność, obecność ludzi, którzy w ciągu roku nie praktykują wiary, dla nas jest zaproszeniem. Zaproszeniem do świadectwa, zaproszeniem do modlitwy. Warto wspomnieć w czasie tych liturgii Triduum Paschalnego, wspomnieć w sercu i powiedzieć: Panie Boże, rozbudź wiarę w tych ludziach. Rozbudź tą wiarę, aby poczuli, że naprawdę ich kochasz i że chcesz być blisko ich życia. To jest to niezwykłe zadanie misyjne, które możemy realizować. I także z tego miejsca proszę Was o modlitwę w intencji nas, księży, abyśmy sprawując liturgię Triduum Paschalnego i głosząc homilię, abyśmy także potrafili rozbudzić wiarę. Aby Bóg przez naszą posługę rozbudził wiarę w tych, którzy może w ciągu roku nie za często tutaj przychodzą.
Dla nas jako wspólnoty jest to ogromna szansa, abyśmy byli świadkami miłosierdzia Pana Boga. Dla nas jest to szansa, abyśmy pokazali, dlaczego tutaj jesteśmy, w co tak naprawdę wierzymy, co nas zafascynowało. Bo te święta, które przed nami, one nam mówią właśnie o tej wielkiej prawdzie. Pan Bóg zrobił to dla wszystkich. Chrystus, kiedy umarł na krzyżu, umarł za wszystkich. Umarł za wszystkich bez wyjątku. I zbliżamy się do tych wielkich, świętych wydarzeń i głęboko będziemy przeżywać także w Wielki Piątek ten moment ustanowienia Kościoła. Usłyszymy Ewangelię według świętego Jana, kiedy wypłynęła z boku Jezusa krew i woda. Usłyszymy Ewangelię o tym, o czym ojcowie Kościoła mówili, że to jest moment założenia Kościoła. I w tej wspólnocie my uczestniczymy. Pan Bóg chciał nas zrodzić z przebitego boku Pana Jezusa, tak jak z przebitego boku Adama stworzył Ewę. Życzę wam i życzę także sobie, abyśmy głęboko przeżyli ten czas świętego Triduum. Życzę, abyśmy umieli go przeżyć razem, we wspólnocie. Bo jak padło tutaj już wiele razy, Bogu spodobało się to, aby nie zbawiać nas osobno, ale żeby zbawić nas razem, we wspólnocie. Amen.